Julia Wieniawa też zostanie nową jurorką w programie Mam Talent, a tutaj co pani o tym sądzi?
Rozmawialiśmy dzisiaj o tym w Dzień Dobry T V N, podpytywaliśmy ją o jej emocje.
No właśnie.
Ona sama, e, miała wątpliwości na początku, czy już jest gotowa do tego, żeby oceniać innych, ale, e, podjęła się tego wyzwania.
Mhm.
Mm, i myślę, że skusiło ją, e, skusiła ją ranga tego programu, no i obecność jurorów. Agnieszka Chylińska, e, Marcin Prokop dają takie, taką gwarancję tego, że to będzie świetny program. Em, uczestnicy przychodzą z coraz większą odwagą, e, i z coraz, e, takimi bardziej dopracowanymi talentami, prawda?
Mhm.
Oni przychodzą już ciężko, najpierw pracują, żeby potem się pokazać. Także no zobaczymy, jak się będzie jej pracowała. Wiem, że jest bardzo pracowita, więc trzymamy kciuki za wiosnę.
Mhm. Ja też trzymam kciuki za wiosnę.